Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta usługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swymi je otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z jego uczniów, ten, który go miał wydać: Czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano ich ubogim? Powiedział zaś to nie dlatego, że dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos, wykradał to, co składano. Na to rzekł Jezus: Zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu, bo ubogich zawsze macie u siebie, mnie zaś nie zawsze macie. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że tam jest, a przybyli nie tylko ze względu na Jezusa, ale także by ujrzeć Łazarza, którego wskrzesił z martwych. Arcykapłani zatem postanowili zabić również Łazarza, gdyż wielu z jego powodu odłączyło się od Żydów i uwierzyło w Jezusa. Oto słowo Pańskie. Przygotowujemy się do tych najważniejszych świąt. Pan Jezus przed tak wielką, ciężką pracą, męką, śmiercią chciał jakby ostatnią wieczerzę też z przyjaciółmi spożyć. To była w Betanii ostatnia wieczerza, taka właśnie w Betanii. Betania znaczy dom ubogich, chociaż gdybyśmy tak popatrzyli na życie Łazarza i jego sióstr, Marty i Marii, to na tle całego społeczeństwa nie były tak ubogie. Jeżeli Judasz od razu przeliczył, bo wszystko był wyrachowany, potrafił obliczyć, przeliczył, że ten olejek można było sprzedać i rozdać ubogim te pieniądze za 300 denarów, to na nasze pieniądze moglibyśmy tak powiedzieć 300 dniówek To jest 300 dni pracy. To jest bardzo dużo pieniędzy. Tylko że Pan Jezus nie patrzy na ilość, tylko patrzy na serce. Patrzy po to, żeby pokazać, że trzeba kierować się miłością. Kiedyś Matka Teresa z Kalkuty, założycielka misjonarek miłości, zapytana przez jednego z dziennikarzy, dlaczego Kościół, który jest tak bogaty, ma tyle różnych kosztowności, na przykład w Watykanie jest, w różnych muzeach watykańskich tyle skarbów, czy nie można tego sprzedać i rozdać ubogim? Odpowiedziała wtedy: powinien pan wierzyć. Odpowiedział dziennikarz: ale ja jestem niewierzący. To powinien pan chociaż modlić się o wiarę. Jeszcze raz odpowiedział: nie mogę się modlić, bo jestem niewierzący, nigdy się nie modliłem, nie umiem się modlić. To ja się za pana będę modlić. Niech pan się chociaż uśmiecha. Jeżeli ktoś jest niewidomy na duszy, to widzi tylko pieniądze, widzi to, co można obliczyć. Matka założycielka dzieła Lasek, Triuno, założycielka też sióstr franciszkanek Służebnic Krzyża, Róża Czacka, Elżbieta Róża Czacka, kiedy straciła wzrok, właśnie zaopiekowała się i założyła dzieło, które do dziś opiekuje się niewidomymi. Ale w głównym charyzmacie jest modlitwa i ofiarowywanie krzyża za tych, którzy są niewidomi na duszy, czyli są niewierzący, tylko są wyrachowani. Potrafią liczyć, ale nie potrafią kochać, bo miłość zaczyna wszystko tłumaczyć. Kiedy Pan Jezus wcześniej był w domu faryzeusza Szymona i przyszła kobieta z miasta, która uchodziła za kobietę rozpustną, to wtedy w myślach zaczął potępiać i ją i mówić, co to za prorok. Gdyby to był prorok, to by wiedział, co to za jedna, że się go dotyka. Bo też podobnie jak Maria dotykała jego stóp, płakała, łzami oblewała te stopy i włosami wycierała je, całowała stopy. I Pan Jezus wtedy na płaszczyźnie czysto takiej, można powiedzieć, transakcyjnej mówił o dwóch dłużnikach. Jeden był winien mało, a drugi dużo. I obydwaj otrzymali darowanie długów. Który będzie bardziej miłował?
No i wydaje mi się, że ten, któremu więcej darowano. Tak właśnie z tą kobietą jest. Więcej miłuje, ponieważ więcej jej darowano. I w tajemnicy zbawienia właśnie chodzi o miłość. Nie chodzi o ilość, bo Boża miłość jest bez miary, nie da się jej zmierzyć, jest nieskończona. Nie można policzyć. Nawet kiedy robimy rachunek sumienia, to nie da się policzyć Bożej miłości. Możemy tam sobie liczyć nasze grzechy, ale to jest takie małostkowe. Warto sobie zadać pytanie, jak odpowiadam na Bożą miłość. Rozpoczyna się Wielki Tydzień, wczoraj się rozpoczął, jesteśmy na początku. I warto tak zadać sobie pytanie, jak w tym Wielkim Tygodniu, jaką postawę przyjmę? Czy postawę Judasza, czy postawę Łazarza, Marty, a może Marii? Może to jest czas, żeby przyjąć postawę Marii, zatrzymać się i coś z siebie dać Chrystusowi. Dać ten olejek czasu, olejek też prośbę o przebaczenie swoich grzechów. Może tym olejkiem będzie też jakaś wrażliwość na drugiego człowieka, by mu przebaczyć, czy też prosić o przebaczenie, żeby zobaczyć, że w drugim człowieku też jest Chrystus. Też warto zobaczyć, że Pan Jezus staje bardzo stanowczo w obronie Marii. Wobec Judasza nawet krzyczy, chociaż jest napisane u księdze proroka Izajasza, że nie podniesie krzyku, nie będzie słyszeć na ulicy, że nie będzie wołał, nie podnosił głosu, nie da słyszeć krzyku swego na dworze, nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi ledwo tlejącego się knotka. To jednak wobec swojego apostoła jest bardzo stanowczy. Mówi: zostaw ją, zostaw. Nie sprawiaj jej przykrości. Ranisz ją. Jeżeli ktoś tak naprawdę przylgnie do Chrystusa, okaże serce, miłość, to Pan Jezus stanie w obronie. Zobaczmy, że też jesteśmy atakowani przez złe moce, złe duchy, a czasem przez ludzi. Ludzi, którzy są pod wpływem złych mocy. I wtedy Pan Jezus w takiej sytuacji staje w naszej obronie, kiedy do Niego należymy. Możemy liczyć na Jego obronę, czyli jest takim parakletem, obrońcą, pocieszycielem. Święty Paweł napisał w liście do Rzymian: jeżeli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Bóg jest naszym obrońcą.
I na ten wielki tydzień warto sobie to wziąć do serca. Im bardziej jesteśmy przy sercu Jezusa, tym bardziej On będzie nas bronił. I wtedy wszystko jest możliwe. Jeżeli ktoś myśli sobie, czy to jest możliwe, żeby nie grzeszyć? Nie, dla człowieka jest to niemożliwe. Ale dla Boga wszystko jest możliwe. Bo to Bóg sprawia, nie my. Jeżeli jesteśmy przy sercu Jezusa, On będzie nas bronił. Nawet gdy przyjdą pokusy, obroni nas. Ale wtedy, kiedy będziemy z Nim. Prośmy dzisiaj w tej mszy świętej o taką postawę Marii, abyśmy jak z największą czcią i czułością chcieli przybliżyć się do Chrystusa i oddać Mu cześć, chwałę i wyrazić swoją do Niego miłość.